Oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. Moi drodzy, to owe kobiety czekały, aż minie święto Paschy i najwcześniej jak można było udały się do grobu, w którym złożono w Wielki Piątek ciało zamęczonego Pana Jezusa. Tak miłowały, że chciały dokończyć obrzędów pogrzebowych, bo Wielki Piątek, jak wiemy, czasu było niewiele. W tamtych czasach i w tamtym miejscu nowy dzień liczono od zachodu słońca. I dlatego śpieszyli się, żeby zdjąć ciało Chrystusa zamęczonego na krzyżu i złożyć w grobie. I także właśnie owe kobiety doznały tej wielkiej radości spotkania Chrystusa zmartwychwstałego. I to On do nich się odezwał: witajcie, witajcie. One czuwały, chociaż pomimo tego, iż Pan Jezus tyle razy zapowiadał, że trzeciego dnia zmartwychwstanie, to zarówno jeśli chodzi o apostołów, jak i także, jak już wspomniałem, jeśli chodzi o owe kobiety, żyli w cieniu śmierci, straszliwej klęski, jakiej doznali, bo wszystkie swoje nadzieje, uwierzywszy Chrystusowi, złożyli w Nim i myśleli, że będzie zwyciężał jako Mesjasz według ich kryteriów, że wszystkich wrogów położy pokotem, a tymczasem zamordowali go i to na skutek tych wrzasków największych przeciwników Chrystusa w narodzie żydowskim, ową starszyznę żydowską, a szczególnie ich arcykapłanów, którzy właściwie od początku tej mesjańskiej działalności Chrystusa, już po chrzcie w Jordanie, Pan Jezus przyjął z rąk Jana Chrzciciela, przyjął ów chrzest na znak niepokutny, bo nie miał grzechu. Nic, co ludzkie, nie było Chrystusowi obce, oprócz grzechu. Ale jeżeli wszedł w wody Jordanu i nawet w pewnym sensie przymusił Jana Chrzciciela, który rozpoznał w nim Mesjasza, nazywając go Barankiem Bożym, to ja potrzebuję chrztu od ciebie, mówi Jan Chrzciciel. Ale Chrystus mówi, czyń to, bo tak potrzeba. Chciał właśnie Pan Jezus przez ten chrzest w Jordanie przyjęty z rąk Jana Chrzciciela, to zawsze trzeba dodawać, że nie można mówić o tym chrzcie w znaczeniu sakramentalnym. To był obrzęd pokutny. I Pan Jezus przyjął ten chrzest właśnie w tym duchu, że wszystkie grzechy po grzechu pierworodnym aż do skończenia świata przyszedł odkupić. I właśnie przez ten pokutny znak owego chrztu Janowego daje wszystkim ludziom, powtarzam, od grzechu pierworodnego Do naszych czasów i także do końca czasów, do powtórnego przyjścia Chrystusa na ten świat, który będzie sądem ostatecznym, to w gruncie rzeczy Chrystus przychodzi jako odkupiciel, dokonuje dzieła odkupienia naszych grzechów przez swoją mękę i śmierć na krzyżu. Ale zapowiadał, że śmierć i to wszystko, co spowodowały grzechy ludzkie, które wiodą do śmierci we wszelkim aspekcie, że te zwycięstwa szatana nie będą nad nim panowały i nie będą panowały nad ludzkością, tak to trzeba powiedzieć. Bo On przyszedł dokonać dzieła odkupienia, On zwyciężył wszelkie zło, On zwyciężył szatana, który jest głównym źródłem grzechów ludzkich. Czyli de facto, gdy ludzie w swojej zarozumiałości, pysze czy głupocie, a przypomnę, chociaż uczyliśmy się tego już w drugiej klasie szkoły podstawowej, gdy przygotowywaliśmy się do pierwszej komunii, to także nauczyliśmy się na pamięć tych 7 grzechów głównych, z których ostatni, siódmy, nazywa się jak? Głupota. Jeden z grzechów głównych, głupota. I także przez tę ową głupotę wrzeszczeli wobec Piłata: na krzyż z nim. Króla waszego mam krzyżować? Nie jest naszym królem. Oni, którzy gotowi byli walczyć o suwerenność Izraela, bo od 64 roku przed narodzeniem Chrystusa byli w niewoli Rzymian. I te powstania co chwila wybuchały. Czekali na takiego Mesjasza, który im przyniesie, ale tylko w obrębie doczesności, powrót do wielkości Izraela, tak jak to było 1000 lat przed narodzeniem Chrystusa, za czasów szczególnie króla Dawida i później jego syna Salomona. To 10 wieków przed Chrystusem to był ten czas największej potęgi Izraela w tym wymiarze doczesnym, ziemskim. Czekali w tym znaczeniu na Mesjasza. A z Chrystusem co mam uczynić? Na krzyż z nim. Wydali wyrok. I właściwie to powtarza się w życiu każdego człowieka, gdy w gruncie rzeczy przestaje słuchać Boga i przez swoje grzechy, grzechy śmiertelne, popełniając je świadomie, odrzucając Boga w pysze swojej, zarozumiałości czy głupocie, to jest wydawanie wyroku na Chrystusa, na krzyż z Nim. Także ci, którzy wtedy w Wielki Piątek wrzeszczeli, to w tym wymiarze wydali wyrok na Chrystusa. I zauważmy, mówi o tym w szczególny sposób liturgia słowa dnia dzisiejszego. To tak naprawdę na serio przyjął zapowiedzi Chrystusa o tym, że trzeciego dnia zmartwychwstanie. Apostołowie Wystraszeni, tak jak chociażby Szymon Piotr, który owszem, gdy aresztowano Chrystusa po zdradzieckim pocałunku Judasza, tak się umówił, że pocałunkiem im wyda swojego mistrza. I też zwrócił się, zdradzając Chrystusa pocałunkiem: witaj mistrz, zdrajcy. Ale wiemy, co uczynił Piotr. Gdy Chrystus im w czasie ostatniej wieczerzy powiedział: jeden z was mnie zdradzi, to się dopytywali, kogo masz na myśli? I nawet nie domyślili się, chociaż Chrystus im to powiedział, kto jest zdrajcą. Ale tego wątku nie będę teraz rozwijał, bo trzeba by tutaj wiele powiedzieć o zwyczajach żydowskich związanych z wieczerzą paschalną, którą spożywano w każdym domu żydowskim w tę pierwszą wiosenną pełnię księżyca, na pamiątkę wyjścia Izraelitów z niewoli egipskiej. Więc wszędzie, w każdym domu organizowali tę wieczerzę paschalną, a Chrystus walczył także o Judasza. I Judasz to zrozumiał. I mamy zapisane w Ewangeliach, że Chrystus mu powiedział wprost, wiedząc, co się z nim dzieje, i że wydał wyrok na niego, powiedział, co masz czynić, czyń prędzej. A ten wyszedł z ostatniej wieczerzy. I wychodząc, napisane jest, szatan w niego wstąpił. Szatan w niego wstąpił. A Piotr w czasie ostatniej wieczerzy, gdy Chrystus powiedział, że wszyscy ode mnie odstąpili. I Piotr wtedy powiedział w pewnej zarozumiałości: życie gotów jestem dać za ciebie. A ty nam takie słowa mówisz? Mnie mówisz? Chrystus mu powiedział: Piotrze, Szymonie Piotrze, bo on miał z urodzenia imię Szymon, a dopiero później Pan Jezus mu nadał to nowe imię Piotr, czyli po polsku skała. I na tej skale zbuduję mój kościół. Kogut nie zapieje tej nocy, a ty mnie się trzykrotnie wyprzesz. Stało się. I tak się stało. Oni nie czekali na zmartwychwstanie, oni byli przygwożdżeni tą klęską, bo tylko w tej perspektywie widzieli, co się stało. Nie czekali na zmartwychwstanie. A kto zauważył, że Chrystus powiedział o zmartwychwstaniu? Arcykapłani żydowscy, którzy od początku śledzili Chrystusa i wszystko im donoszono, co Chrystus powiedział, co zdziałał. Oni to wszystko wiedzieli. I przypomnijmy sobie, że tuż przed wydaniem wyroku śmierci na Chrystusa była, jak my to nazywamy, Niedziela Palmowa. To powitanie tłumów Jezusa Chrystusa, który na osiołku wjeżdżał w bramy Jerozolimy, ale ten entuzjazm był spowodowany tym największym cudem w kategoriach, że tak powiem, doczesnych, ale i także wiecznych naturalnie. Ale ludzie to widzieli bardziej przez ten pryzmat. Chrystus wskrzesił człowieka.
który od 4 dni leżał w grobie. Gdy Chrystus przyszedł do Betanii i zapytał siostry Łazarza, gdzie go położyliście, to jedna z sióstr od razu powiedziała, widząc, że Chrystus chce tam pójść, nie chodź tam. To już 4 dni. Czyli mówiąc jeszcze bardziej dosłownie, w tym klimacie to dlatego przestrzegali tego przepisu, że pogrzeb musi być tego samego dnia, gdy człowiek skona. Ale warunki klimatyczne spowodowały, przy tych temperaturach ciało się rozkładało. I siostra mówi, nie chodź tam, 4 dni leży w grobie, tam się już podejść nie da. Mówiąc otwarcie, ze względu na ten smród rozkładającego się ciała, nie chodź tam. Chrystus poszedł, a siostra mówi, tylko wierzcie, odsuńcie kamień od wejścia do grobu. I Łazarzu, tobie mówię, wyjdź z grobu. I wyszedł. Tłumy ludzi przychodziły do Betanii zobaczyć człowieka, który umarł. 4 dni jego ciało było w grobie, rozkładało się, a na słowo Chrystusa wyszedł żywy z grobu. Tam tłumy ludzi przychodziły, ale oczywiście wśród nich emisariusze starszyzny żydowskiej, arcykapłanów. I arcykapłani wiedzieli, co się dzieje. I także później, gdy Chrystus miał ten uroczysty wjazd do Jerozolimy, to mówią, nie możemy dłużej czekać, musimy wreszcie zrobić z nim porządek. Trzeba wymóc na Piłacie wyrok śmierci na niego, bo Żydzi w swym Sanhedrynie nie mieli prawa wydawać wyroków śmierci. To tylko namiestnik władz Rzymu mógł wydać wyrok śmierci, czyli Poncjusz Piłat. I to ze strachu uczynił przed tym tłumem, który wrzeszczał na krzyż z nim. Ale nade wszystko właśnie ta starszyzna żydowska, powiadomiona przez owych żołnierzy, bo wymogli na Piłacie również, żeby postawiono straż przy grobie Pana Jezusa. I to właśnie ci żołnierze nie poszli do Piłata. Bali się, że Piłat skróci ich o głowę za to, że nie wypełnili swojej misji pilnowania grobu. Ciało zniknęło, ale oni widzieli, co się stało i powiadomili arcykapłanów, co zaszło. A ci uruchomili cały swój warsztat, że tak powiem, ich niecnych działań, ich niecnych knowań, ich władzy, którą mieli, i wymyślili sposób. Tak, idźcie i rozpowiadajcie, że w nocy przysnęliście i uczniowie Chrystusa wykradli ciało i rozpowiadają to kłamstwo, że żyje. To nawet w dzisiejszej Ewangelii mamy, że to kłamstwo trwa nie tylko jeśli chodzi o tych Żydów, którzy wtedy żyli, ale w gruncie rzeczy także, którzy żyją i w naszych czasach, są ortodoksyjnymi Żydami, którzy dalej uznają tylko Stary Testament, a dla Chrystusa w ich życiu nie ma miejsca, nawet nie wolno im czytać Nowego Testamentu, czy w ogóle mieć ksiąg Nowego Testamentu. To według ich prawa wzięcie do ręki Nowego Testamentu czyniłoby ich zbrukanymi, czyli inaczej mówiąc, niepozwalający, byłby to czyn, prawda, na to, żeby na przykład uczestniczyć w Pasce żydowskiej, ze względu na skalanie i wspominanie Jezusa Chrystusa. I właśnie to kłamstwo rozniosło się także między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Arcykapłani wymyślili sposób. Tak, idźcie, a my was wybronimy przed Piłatem. Użyjemy swoich wpływów. Piłat wam nic nie zrobi. Za to kłamstwo otrzymali mnóstwo pieniędzy, czego nie robi forsa. W każdym czasie i w każdym miejscu, także i dzisiaj w Polsce to się dzieje. Za judaszowe pieniądze gotowi są zrobić wszystko i nawet torturując ludzi, czy doprowadzając ich do takich sytuacji, jak świętej pamięci pani Skrzypek, która po tragicznym przesłuchaniu zmarła. A ci, którzy to czynią, biorą niesamowite pieniądze i mają same awanse. Gdy wydadzą najniesłuszniejszy wyrok, łamiący wszelkie prawa, łamiące konstytucję, a czynią to, co robią judaszowe pieniądze? I w gruncie rzeczy to właśnie ci z tej elity żydowskiej pamiętali, że coś takiego powiedział i dlatego wymogli na Piłacie, żeby postawiono strażę. A później bierzcie kasę i rozpowiadajcie to kłamstwo, że uczniowie wykradli ciało. A Chrystus stanął przed nimi, przed tymi niewiastami. Witajcie. A dopiero wieczorem ukazał się tym zatrwożonym uczniom, którzy siedzieli zamknięci najprawdopodobniej w tym miejscu, gdzie była ostatnia wieczerza. Tam się zabarykadowali, bo obawiając się, że jak z mistrzem to uczynili, to za chwilę i ich wyłapią i ukatrupią. A Chrystus przyszedł do nich i musiał im udowadniać, że to On jest, bo w pierwszym momencie wydawało im się, że ducha widzą. Więc pokazał im swoje nogi dotknięte gwoźdźmi na krzyżu, swoje ręce, swój bok przebity włócznią żołnierza. Notabene to ten żołnierz, który przebił bok, czyli serce Chrystusa i wypłynęła krew i woda, proszę sobie wyobrazić, że on wtedy przeżył swoje nawrócenie i to dzięki niemu, bo on, ta krew, która spływała i pozbierał te grudki ziemi z krwią Chrystusa I one są przechowywane po dzień dzisiejszy w jednym z sanktuariów we Włoszech. I tam pielgrzymki przybywają. W dwóch monstrancjach jest ta ziemia z tą krwią Zbawiciela zasuszoną. I to zawdzięczamy temu żołnierzowi, który gdy dokonał tego czynu, bo tak Rzymianie sprawdzali, czy rzeczywiście ktoś już naprawdę umarł, chcieli mieć pewność, że nie żyje. W ten sposób robili, włócznią przebijali serce. Ale to nie zginęło. I Chrystus mówi: witajcie. I ci, którzy mają wiarę, także w naszych czasach, także w ojczyźnie naszej, także tu w Warszawie i tu na Żoliborzu, w parafii Dzieciątka Jezus, ci, którzy mają wiarę, nie zabraknie ich nie tylko w samą Wielkanoc, ale i także w oktawie, tak jak obchodzimy dzisiaj ten poniedziałek wielkanocny w tym duchu świątecznym. Nie zabraknie nas przy ołtarzu Chrystusa. Ale my również, moi drodzy, jeżeli przychodzimy w tym roku w Wielkanoc do ołtarza Chrystusowego, to nade wszystko, moi drodzy, by dziękować Bogu nie tylko za chrzest Polski w 966 roku, który stał się dzięki Mieszkowi I, ale także dziękować za to tysiącletnie królowanie, bo to wtedy, na Wielkanoc 1025 roku, Bolesław Chrobry był koronowany. W naszych czasach kto nie za bardzo wgłębiał się w historię, czy nawet słuchał, bo pewnie to do nas przy różnych okazjach docierało, to w tamtych czasach, moi drodzy, nie wiem, czy w ogóle kojarzymy, co to było uzyskanie przywilej włożenia korony na głowę. Byliśmy jednym z nielicznych narodów w ówczesnej Europie, które doczekały króla, a włożenie korony to był niesamowity przywilej i uznanie wielkości państwa i tego, że zasługuje na swoją suwerenność, a nie poddaństwo, które nazywało się lennem. Większość w owym czasie było lennikami, czyli poddanymi, a Polska dzięki Bolesławowi Chrobremu przestała być jakimkolwiek lennikiem. Otrzymaliśmy wielki dar suwerenności, czyli potęgi ówczesnego państwa polskiego. Ale stało się to dzięki temu, że Chrobry po śmierci Mieszka I wiele uczynił dla chrystianizacji nie tylko ziem, które należały do jego władztwa jako księcia, ale także zadbał w znaczeniu misyjnym. To wtedy Gdy Czesi wyrzucili swojego ziomka, świętego Wojciecha, biskupa, Chrobry go przygarnął. Gdy święty Wojciech podjął misję do pogańskich Prusów, to Chrobry mówi: dam ci armię, żebyś szedł, prawda, z dobrą nowiną o Chrystusie, żeby cię jednocześnie bronili przed atakami. Wojciech się nie zgodził. Bezbronny ruszył do pogańskich Prusów. Zamęczyli go i Chrobry uczynił wielki wysiłek odzyskania umęczonego ciała świętego Wojciecha i tym pogańskim Prusom ofiarował za każdy kilogram ciała świętego Wojciecha górę złota. Wykupił za górę złota Chrobry zamęczone ciało świętego Wojciecha i w uroczysty sposób sprowadził do ówczesnej stolicy, do Gniezna w 997 roku. I także zadbał o to, że niedługo potem właśnie w Gnieźnie w 1000 roku pojawił się ówczesny cesarz Niemiec Otton III. Gdyby tam nie było zamęczonego ciała świętego Wojciecha, gdyby nie było wysiłków Chrobrego, to w ogóle byśmy w chwili obecnej pewnie niewiele mówili o świętym Wojciechu, patronie Polski. A ten młody cesarz Otton III był przyjaźnie nastawiony i to on chciał przybyć z pielgrzymką do grobu świętego Wojciecha i przybył. I w trakcie tych uroczystości zdjął ze swojej głowy diadem królewski i włożył na głowę Chrobrego, dając tym znak, że Chrobremu i Polsce należy się król. Ale niedługo potem zmarł Otton III. A po nim władzę w Niemczech przejął Henryk II, nieprzyjaciel Polski. I dopiero gdy zmarł Henryk II, a także, trzeba to otwarcie powiedzieć, nieprzyjazny wobec Polski w ówczesnym czasie papież, Chrobry wykorzystał tę okazję. I odbyło się królowanie w 1025 roku na Wielkanoc, na Wielkanoc. I obchodzimy tysiącletnią rocznicę królowania. I moi drodzy, to królowanie przypomniał nam święty Jan Paweł II i przypominał, między innymi przypomniał Jan Paweł II znaczenie tego zjazdu przy grobie świętego Wojciecha w 1000 roku i w czasie jednej z pielgrzymek mówił w sposób następujący o znaczeniu tego zjazdu gnieźnieńskiego, że geograficzna bliskość, sąsiedztwo powinno i może być błogosławieństwem, ale jak wszystko, co ludzkie, może stać się także i przekleństwem. Skoro tak jest, znaczy to, że jest ono przede wszystkim zadaniem stojącym przed poszczególnymi ludźmi, jak i całymi narodami. Tak to rozumiał już Bolesław Chrobry, który przez przymierze z Ottonem III wprowadził Polskę jako równorzędnego uczestnika łacińskiej społeczności, czyli chrześcijańskiej Europy. To są słowa świętego Jana Pawła II. Ale także bardzo wielu nam przypomniało przed tą rocznicą tysiącletnią wszystkie wymiary. Między innymi profesor Andrzej Nowak, pewnie większości z nas znany, i rozczytujemy się teraz w tej historii Polski, którą profesor Andrzej Nowak wydaje. Powstają jeszcze nowe tomy. Do tej pory ja już przeczytałem 6 tomów z tych dziejów Polski profesora Nowaka, ale będzie ich 10 tomów, aż do naszych czasów. Ale i teraz profesor Nowak też bardzo wiele przed tym tysiącleciem mówił do nas. Między innymi Chrobry rozumiał, że w tym miejscu świata Polska nie może sobie pozwolić na małość i słabość. I tę myśl pozostawił potomnym. Dla następnych pokoleń stawał się Bolesław tym właśnie, kim był dla zachodniej Europy Karol Wielki, twórca nietrwałej może materialnie, ale porywającej idei wielkości, a także pewnej wykraczającej poza wspólnotę etniczną całości. Geopolitycznie można by ją nazwać ideą wielkości środka pomiędzy Cesarstwem Wschodu, czyli Bizancjum, i Zachodu, czyli Świętym Cesarstwem Rzymskim, a w tym cesarstwie to Niemcy, no tak jak chociażby i Otton III panowali. To nam przypomniał profesor Andrzej Nowak. Ale nade wszystko zapamiętajmy te słowa, że Chrobry już rozumiał, że w tym miejscu świata Polska nie może sobie pozwolić na małość i słabość. I to jest szczególny testament Bolesława Chrobrego, który 2 miesiące po koronacji zmarł, ale już na Boże Narodzenie 1025 roku jego syn Mieszko II został koronowany w katedrze gnieźnieńskiej. I królestwo nie przestało istnieć ze śmiercią Bolesława. I dziękujmy Panu Bogu za to, że pomimo tej fali głupoty, która rozlała się na naszą ojczyznę 15 października 23 roku i pozwolono tym, którzy zdradzają Polskę, I ze wschodem, i z zachodem, a szczególnie teraz z zachodem. I chcą zalać ojczyznę naszą nielegalnymi imigrantami. Już zalewają. Dziękujmy Panu Bogu, że pomimo tak właściwie wielkiej klęski, że de facto dano możliwość działania tym, którzy za program postawili sobie wyniszczenie Polski. Czynią wszystko, żeby z suwerennej Polski czynić z nas niewolników, poddanych, powiem tym językiem sprzed 1000 lat, cesarstwu niemieckiemu. Teraz doszło to tam na zachodzie jeszcze niszczenie chrześcijaństwa, bezpardonowe. I wymyślają różnego rodzaju utopie i głupoty. I to także nas zalewa. Gdyby nie 15 października i ta głupota, tak wielu w ojczyźnie naszej, nie działoby się to w ojczyźnie naszej. Mieliśmy piękne perspektywy, a teraz bilionowe długi i nie wiadomo, ile to pokoleń będzie musiało odrabiać to, co przez te kilkanaście miesięcy zniszczono, niszcząc szansę na wielkość ojczyzny naszej. Więc, moi drodzy, i my przyjmijmy te słowa Chrystusowe z dzisiejszej Ewangelii, które wypowiedział do niewiast, które przyszły do Jego grobu. Witajcie i idźcie, zanieście moim braciom tę radosną nowinę. I my także nieśmy tę dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Bądźmy wierni Chrystusowi i w imię Chrystusa. Nie zamykajmy ust. Ratujmy ojczyznę naszą, ratujmy dziedzictwo króla Bolesława Chrobrego. Amen.